Widzowie, jestem WitWk, a to jest kolejny, pierwszy odcinek z Minecrafta na tym kanale. Jak widzicie, już tu sobie trochę wcześniej grałem. Tak wygląda mój skin, sobie pobrałem z modzika. Czekajcie, wcześniej sobie takiego zrobiłem, ale trochę średnio mi wyszło, to postanowiłem, że jakiegoś z moda zrobię. W sensie, no nieważne, to może stwórzmy jakiś świat. Tylko jakby go nazwać? Może lala tralala. Odcinkowy 1. No kurde. Bo myślę, że tych światów będzie trochę odcinkowych. Takich pewnie też, co będziemy trochę testować, to będzie przetrwanie, poziom normalny. Nie wiem, od czego to służy. Dajmy, że operator. Generatora jakieś. Niech będzie takie. <laughs> Takie są zawsze najlepsze. Czy może tutaj jakieś weźmiemy? No, w sumie. Nie wiem. Może niech będzie to, bo tu widzę, że jest kowal. Tylko podejrzanie wyglądają te stare domki. Ja mam tu wersję 1.17. O, tak powinno to wyglądać. A jak coś nie wyjdzie, no to ba. Czemu nazwa świata się zmieniła? Lol. Świat odcinkowy. Tak. A skrzynię bonusową sobie weźmiemy. Pokaż współrzędne to tak. Miastowe odrodzenie niech będzie. Nie wiem, o co z tym chodzi, ale niech będzie największe, jakie tylko może być. Grzeczne funkcje. Aktywuj kody. Jak będzie zachowaj ekwipunek, bo coś czuję, że będzie dużo śmierci. <laughs> No to polecenie. Tu może sobie damy na 3. Z tego co wiem, na Java jestem na 3, a nie na 1. No ale może tu coś jest po prostu.
No, dobra, mam, bo już się... No dobra, to koniec paplaniny. Jedziemy. A czekaj, jeden, żeby było... Dobra. No to budowanie świata, budowanie terenu, generowanie świata. <laughs> No a tak jeszcze zostawcie koniecznie subika i lajka. Subika i lajka z dzwonem. W sensie suba z dzwonem. Ja coś tu nie widzę tej wioski. Nie, nie, czekajcie, jest prostszy sposób. Dobra. A i jak widzicie, jest to oficjalny Minecraft, a nie jakaś podróbka. Wszystko widziałem? Chyba tak. To teraz pytanie. A, tam jest ta wioska, już ją widzę. Dobra. Czekaj, co jest? Ui. To płyniemy. Ciekawe, czy będzie kowal. Siano na razie nie zbieram, zobaczę, czy jest kowal, ale chyba nie. Taka trochę skromna ta wioska, mało domków. A może w tym zamieszkamy, co? Taki ładny. Tu skrzynki nie ma. O, tu coś jest. Tu, czekaj, tu. Czekaj. Książkę sobie wezmę, żeby było co czytać, jak się będzie nudzić. No to idziemy pozbierać jakieś skrzynki. Zobaczymy, czy tu coś będzie. Nie. No. Dobra. A i ten ustawiłem sobie, żeby te serduszka i punkty głodu były nad paskiem poziomów, bo jakoś tak mi jest wygodniej. A nie, żeby tu były na górze. W górnym lewym i w górnym prawym rogu. Bo jakoś tak mi jest wygodniej, szczerze. O, tu chyba będzie skrzynka. Tak, jest.
Dobra, cięcie. Dobra, chwilowe cięcie było, bo pies mi wbił do pokoju. Zaczął szczekać jak nienormalny. O! Tam widzę ten. No. Tam jak tam się nazywała? Tą studnię z wodą czy... Co to tam jest? O nie! O nie! Współczuję ci, mordo. O nie. Co jest? Co jest? Grany? Co to było? Nie wiem. Wezmę sobie trochę żarełka. Sorka, mordo, że ty to sadzisz, a ja ci wszystko zabieram. Okay. Dobra. Ale za to ci tu wrzucę to. I to. Będziesz miał mączkę kostną. Proszę. Nieważne. Ale jeszcze to zbierzemy. No dobra, to ty tu chodź. Co ty chcesz? A, bo ja ziarna trzymam. Sorka, kurczak, zaraz ci dam. Proszę. O Jezu, nie to! Co mi tu nie można dać.
<laughs> On sadzi, a ja mu zabieram. To jest real. O nie, kurde, ziemniaki mogłem zostawić. Dobra, to to i to ci wsadzę, bo to mi nie będzie potrzebne. Chociaż w sumie z buraków sobie może zrobię zupki. A, bo dobra, kit. Przynajmniej będzie mączka kostna. Nie wiem, po co mi będzie, ale coś tam się z niej porobię. Fajny jest ten kurczę kompostownik. Można tę mączkę kostną sobie ten zabrać. Znaczy zabrać, zrobić tam. Nieważne, taki minecraftowy nawóz można powiedzieć. Którą pomijam fakt, robi się z kości. Nie wiem, może w realu też się robi jakiś nawóz z kości, ale nieważne. Pomińmy temat. Autostop mi się chyba wyłączył. Bo tak jak się gra na komputerze, to może on jest słabo przydatny, ale tutaj ja go lubię, jak gram na telefonie. Proszę nie chować. <laughs> Dobra, to poszukajmy jeszcze jakichś skrzyneczek. W sumie już tu chyba wszystko oblutowałem. No dobra, to chyba pora ściąć drzewko, nie? Kurczę. Filmik już trwa 10 minut, a już tu jeszcze za bardzo nic nie zrobiłem. Myślę, że w następnym odcinku się wybierzemy do kopalni. Może chociaż dzisiaj pójdziemy tam po węgiel, bo tam widziałem jedną. To może się po węgiel wybierzemy. Albo po trochę żelaza. Fajnie by było, jakby trochę miedzi było. To... I to jest przecież małe drzewko. Chyba że się te dwa tu połączyły. No, to się połączyły. No dobra, to kraftujemy.
Może nowe, a nie, bo nowe wątpię, że tu wyrośnie, to może tu. Dobra, to... O, tu są krówki jeszcze. O Jezu. No czekaj. Proszę. Będą małe. Znaczy młode. Jest już młode? Halo? Jest. No dobra, to ja chyba idę w kimę zaraz. Pójdę tam sobie na piętro. A tu łóżko jeszcze chociaż nie zajęte. No dobra. To może zrobię crafting. Pyk. Ale jeszcze pokażę. Chociaż w sumie ja tu nie mam właściwie co do przepalenia. Jeszcze. No, nie ma nic do przepalenia. Tralala. To co tu jeszcze zrobić? Skrzynkę drugą wsuwamy. <laughs> Łóżko zepsułem. Otworzy się to? Otworzy. No dobra, to idziemy w kimę. Pierwsza noc za nami. Dobra. Córka rzuci na łeb, spadłem. Tu niech będzie drzewko. Tu może. Tu. Tu. I gdzie? Tu może jeszcze. O tu. A, jeszcze jedno zostało, to może tu. Dobra. Co to? Tam utopiec chyba. Ale lagi. Wow. Co jest? Co jest? O Jezu. Ej, jakie lagi.
Ej, bo Minecraft chyba nie jest na internet, nie? Mam nadzieję, bo z internetem trochę krucho. Dobra. Kurde, crafting mogłem wziąć ze sobą. O Jezus. Mało FPS-ów coś jest. Nie, po odcinku może coś zobaczę. Albo to nagrywanie może, kurde, tak laguje. Chyba YouTube. Dobra. Ty, ja się wybieram... O, żelazo. Ja się wybieram do kopalni, a kurde, pochodnie wziąłem. Nie mam jeszcze jakieś. Dobra. Pójdę po crafting. Dobra. Nie wiem, czy można węgiel wykopać drewnianym. To nie. A nie, można. Dobra. O Jezu, ej, jak jest mało FPS-ów. Z 20. Ej, co jest? Może już mam za mało miejsca na telefonie i już telefon nie wyrabia. Będę musiał chyba usunąć trochę z dysku tych filmów. W sensie nie z YouTube'a, tylko na dysku, żeby ich już nie było tam zawalonych, bo już jest tam chyba z 45 gigabajtów. Mój telefon ma jakieś pojemność może 55. 50. Po co ja tu przyszedłem? Po crafting, no. No bo w sumie to już tu robię. Czekaj, nie tak. O Jezu. No, patrz. No teraz rage'a dostanę. No. Jezu, to co jest, kurde? No co? Bo się zaraz wkurzę. No. Nie skraftuję tego pieca nigdy już chyba.
W końcu! Ech. Dobra, a i jeszcze muczki się rozmnożę po drodze. To wezmę siano, czy tam słomę. A co to jest? Dobra pszenica, nie ma. To, przepraszam. Jedno i drugie. Dobra, to też. Proszę. Ej, Jezus, z tymi lagami się nie da grać. I oglądać pewnie jeszcze gorzej. Ej, dobra, wiecie co? To ja już to żelazo chyba wykopię już poza odcinkiem. Tu? Tu jest. A dobra, to już się poza odcinkiem ogarnię. Tu, co to? Co to jest? Ej, napiszcie w komentarzach, co to jest, bo nie kumam. Dobra, nieważne. No dobra, czekajcie chwilę. Ustawienia trochę. No dobra, także w tym odcinku to już chyba będzie na tyle. My widzimy się w kolejnym. I wiem, że odcinki mają być trochę dłuższe, gdzieś po pół godziny, no ale trudno. A i też w niedługo też chciałbym zrobić live. Nie wiem, czy mi się uda, bo nie wiem, czy nie mam jeszcze za mało subów. To już się okaże, najwyżej nagram jakieś info. No to dobra. To jeśli się podobało, zostawcie subika i lajka. I napiszcie koma, bo dla was są to 3 kliknięcia, a mnie bardzo motywuje do robienia nowych i coraz lepszych filmików. Albo shortów. No to bye bye!